Jo, siemaneczko, jestem Tymon i dzisiaj będziemy oglądać, jak przecinają jedzenie, na przykład jak arbuz i tam jeszcze jakieś mięso tam chyba jeszcze było. Dobra. Tego akurat nie wiem, to chyba jest... Nie wiem, co to jest, ale ok. Może następne będę wiedział. Hmm. Dziwny głos. Mm. Dobra, teraz... A, dobra. To jest ta... To jest to... Cebula. <laughs> Jaka zabawa. Miałem wczoraj... <clears throat> Miałem jutro nagrać odcinek, ale patrzę na YouTubie. O, jaki fajny, nagram sobie go. No i nagrałem. Cebula w okresie... Cebula prawie się w ogóle nie przebiła przez to. Tam wychodzi przez to sok. Mm. <laughs> Przecinana cebula. Jak to wygląda? Ziemniaki! O nie. Ziemniaki to w ogóle nie będą się. O Jezu. Jaki dźwięk. Też w ogóle nie chciały się przebić jakby cebuli. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pod, filmik, yy, pod filmikiem będzie taki czerwony przycisk. Subskrybuj i kliknijcie i nie ominie wa was żaden odcinek. No i pomidor. Hmm. Ale to dziwnie wygląda. Ogórek mały. Pewnie jest ten z ogródka. Powiedzmy, jak to fajnie wygląda. To będzie na dole tam. <laughs> Ogórek mu wyszedł. Ja tutaj będzie. I teraz. <laughs> Jak mu ogórek wyszedł.
Papryka. O Jezu, jaka wielka. O fuj. Dobra. Co to jest? <laughs> I pokaż. No Jezu, ja myślałem, że teraz będzie ten pocięty, pocięta papryka. To jest chyba łakodna papryka. No, łakodna. Dobra, pokazuj mi. Mm, jak to wygląda. <laughs> Dobra, jeden ogórek, ale dłuższy. A tamten to chyba był kiszony ogórek. Dobra. Bo ja nie wiem. Oj, oj, ogórka to chyba już się nie zje. Takiego to można zjeść, ale... <laughs> On się kroi tak na pół. Teraz się... Jezu. Idealnie w jedną zębatkę weszedł. Dobra. No. I teraz się zje się go, ale trzeba uważać na to, co to jest. <laughs> To jest chyba ten. <laughs> To zaraz wleci, a nie. To jest dynia. <laughs> Nie, to nie jest dynia. Nie wiem. Dynia. To jest. Dobra, nie wiem. Jak to będzie dynia, to X D. Nie, to nie może być dynia. Smakowite. No to jest dynia. Nie wiem. Ja nigdy takiej dyni nie widziałem. I nie, nawet nie wiem. No pokaż. Nie, to nie jest dynia. Nie, to jest dynia. To jest... Nie wiem. Miałem to kiedyś, ale zapomniałem, co to jest. To jest takie czarne, czarne. Napiszcie mi w komentarzach, co to jest, bo ja nie wiem.
Hmm. Co to jest? Dobra. Nie wiem. Jak to się nazywało? Buty. Kalafior, dobra, kalafior. Nie można niszczyć kalafioru. A to dodatek cały kalafior. O, jeszcze patykiem sobie pomógł. To się nie przetnie wszystko. I co, będziemy tak czekać mm, cztery minuty? Będziemy czekać na przykład? Mhm. Nie, cztery minuty to nie, ale tylko. No i jeszcze z drugiej strony, nie. No Jezu. Hmm. I pół godziny. Teraz czekać kolejną minutę i dwadzieścia sekund. <laughs> No Jezu. O, patykiem sobie pomogę teraz. No i co? No i będziemy czekać. No kolejna minuta już minęła. Nie chce mi się czekać. Szybciej. No i klawior jak wygląda. Jezus. Jeszcze ugotować go. <laughs> Arbuz, nie. Kiedy będą arbusy? No nie niszcz arbuza. Akurat arbuza musiał. No i to też będziemy czekać minutę. Nawet więcej niż minuta. Jak to zjadło tego arbuza. <laughs> O nie, arbuz został zabity. Ja chcę arbuza zjeść. Nie. Teraz wygląda jak jakiś potwór. <laughs> Ej, zrobić takie coś. No i minuta już minęła.
Co to może być? Jeszcze z drugiej strony nie. Nie. A jednak nie. Myślałem, że cały będzie przecinany. Fajnie. Nie, a to nie będzie to krojone. Albo? Mhm. Nie. Jeszcze z drugiej strony. Ile ten filmik minut będzie się stawiać? Nie. No. Oby nie było jeszcze z drugiej strony, jak to będzie. Jest! Moje życie uratowane. I będzie się odnawiać. Ej, to chociaż chyba będzie krótka. Ziemniory, jesteście! Pomidory. Ogórek! Ogórek! O nie, papryka. To coś, ale nie wiem. Kinder jajka. To będzie w następnym filmiku. Arbuza niech pokażą nam. Gdzie wynawiał. Dobra. To było na tyle na tym odcinku. To pa pa!